Cześć Wagi, zapraszam Was na prognozę na styczeń 2021. Kochani, to jest czytanie ogólne, więc wiecie, nie z każdym będzie pasować, nie z każdym będzie rezonować. Karty mogą już pokazywać pewną sytuację, więc dlatego bierzcie to pod uwagę i serduszka, co jeżeli nic do Was nie pasuje, wróćcie za jakiś czas i połączcie swoją sytuację do czytań. Myślę, że każdy coś od siebie weźmie. Więc serca co? Zaczynamy. Wagi, Wasze czytanie, styczeń. Co czeka wagi na styczeń 2021? Waga. Waga. Oj, wagi. Dwa, trzy. Teraz tak, wagi. U Was na sytuacji są trzy buławy. Jest królowa kielichów, król monet, trzy kielichy i 10 mieczy. Czyli tak, jest jakieś małżeństwo, królowa kielichów, to niektóre wy wagi jesteście. Jesteście możliwe w emocjach. W 10 mieczy chcecie coś zakończyć, ale nie możecie czegoś zakończyć. Trzy kielichy mi mówią, że możliwe, że jest osoba trzecia, ale nie do końca, dlatego że tutaj w Królowej Kielichów ktoś się przygląda jakiejś parze, tak? Ktoś się przygląda osobie, która ma intuicję, ale ktoś komuś też może czegoś zazdrościć i jest wieża. No kochani, wieżę będzie miała kobieta, która jest sama w związku lub, kochani, jest to osoba, która przeszła już jakieś przeżycia i karty pokazują, że w Twoim życiu pojawi się mężczyzna taki niedojrzały troszeczkę, gdzie Cię po prostu weźmie w wieży, pokaże Ci pewną sytuację, gdzie będziesz musiała zrobić jakieś zmiany w swoim życiu. A jakie to będą zmiany? Zobaczymy. Trzy buławy, kochani. Ja tu widzę mężczyznę, który ma jakiś związek, on wypatruje jakąś podróż, chce wyruszyć w jakąś podróż do osoby, która jest gdzieś daleko, no gdzieś daleko w innym mieście, w innym państwie, ale jest to podróż taka związana z, kochani, z czym? Z emocjami. A dlaczego? Tutaj u Was na sile Wy się pokazujecie, jesteście w związku i jesteście w związkach w takich, gdzie po prostu Was już nic nie cieszy.
To jest jedna sytuacja, którą widzę. Ten mężczyzna będzie chciał wyruszyć do kobiety, która jest w związku, ma rodzinę, ma dom i tutaj będzie, no powiem szczerze, król buław to jest, on zwróci na siebie uwagę, a potem karty pokazują mi, że to jest facet, który się oddali, tak? Dlatego nie warto wchodzić. Jest kobieta, która nie widzi jakiegoś niebezpieczeństwa. Możliwe, że nie widzisz jeszcze wiadomości, jakiejś wiadomości lub jakaś rozmowa z jakąś osobą ci otworzy oczy. Jaka to będzie osoba? Dopytam. No, pokazuje mi się miłość i to ogromna miłość, ale powiem Wam szczerze, jeżeli jesteście w związkach, jedna osoba gdzieś wypływa albo gdzieś podróżuje i tutaj karty pokazują, że jest ogromna tęsknota za tą miłością. Jeżeli nie, to jest osoba, która się od Was odcięła i po prostu no, tęskni za zapisaniem, za spotkaniem, coś takiego. Przyjdzie do Was jakaś oferta od młodej osoby. Jaka to będzie oferta? Ja bym ją jeszcze wzięła, przeanalizowała przy magu. To jest oferta, że ktoś może Wam mydlić oczka w głowie. Szybkie wiadomości, coś szybkiego w Waszym życiu będzie się działo. Uważajcie tylko na zakrętach, na rondach, bo możecie w poślizg wpaść. Słuchajcie, jest osoba, która w życiu tej osobie nie wyszło. Możliwe, że ona myśli, że już tej osobie nie wyjdzie, że już co mnie jeszcze spotka, przyjdą do Ciebie jeszcze lepsze i miłe sytuacje. Jest jakaś propozycja kobiety, może być to że do kobiety, ale tutaj jest, że mężczyzna nie będzie zadowolony z czegoś lub mężczyzna się zastanawia, czy dać jakąś jeszcze jedną szansę jakiejś kobiecie, tak? No, coś takiego. Zobaczymy. Trzy buławy. Tutaj chodzi o co? Ja bardziej tu widzę, że ktoś chce nowego początku, jeżeli chodzi o pracę, jest taka możliwość, dostaniecie jakąś propozycję związaną z lepszymi zarobkami. Jeżeli <clears throat> chcecie coś kupić lub gdzieś się wybrać, odkładajcie pieniądze, bo jest taka możliwość, że gdzieś po prostu wyruszycie z rodziną lub z osobą, która jest dla Was taka życzliwa. Dobra, 8 buław.
Dostaniecie wiadomości, to jest raz, od urzędnika, od osoby takiej no, na stanowisku. Możliwe jest, że będzie przyjazd osoby, która się od Was odcięła, będą też od takiej osoby wiadomości. Poinformuję Was, że na przykład przyjeżdża, coś takiego. Uważajcie, bo policja za szybką jazdę, za szybkie działanie Wasze, możliwe, że będziecie no, przemieszczać się autem, czy cokolwiek, mandacik murowany, dlatego uważaj ta. Och, cholera, sprawa sprawiedliwość. Mhm. Wiecie co, jest kobieta, która czegoś nie widzi. Jest to kobieta sprawiedliwości. Możliwe, że będziesz miała do czynienia związane z urzędami, nie z urzędami, ale jest jakaś kobieta, która robi coś logicznie, która robi tak wszystko białymi rękawiczkami, żeby dopiąć swego. Jest to osoba, która chce mieć kasę, która chce mieć coś przepisane dla siebie. Dlatego tutaj serca możliwe jest, że wy komuś chcecie coś przepisać albo chcecie coś zbudować i ktoś chce coś dla siebie, że ja też chcę być właścicielem, ja też chcę coś mieć. Tu kobieta robi tak dla swojej wygody. I są to kwestie materialne, czyli ktoś kocha pieniądze tak mocno, że nie zwraca uwagi na to, czy tej twojej drugiej połówce, czy tej osobie, którą spotkacie, czy spotkaliście, będzie się dobrze powiodło. Nie, tutaj jest to osoba, która chce mieć coś na papierku, chce też mieć jakiś sukces w życiu, bo jej w życiu nie wyszło i teraz będzie tak to wszystko robiła, żeby dopiąć swego. O, pięknie. Uuu. Trzech facetów. Oj, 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 będziemy dopytywać. Znaczy tak. Mhm. Oj, cztery kielichy. Mhm, mak. Oj, co wy wagi macie, tak? O kuźde. Mhm. I śmierć. Królowa mieczy. Dobra, jest kobieta, która czegoś nie widzi. Ma możliwe, że ma związek, czegoś nie widzisz, bo jest w twoim otoczeniu kobieta, która dla pieniędzy zrobi wszystko. Podsunie Jak to mam powiedzieć, następna karta mi pokazuje w 9 monetach. Jest to kobieta, no dla kasy, no to by się chyba no, obcięła na łyso. Są takie osoby, dlatego tutaj ty czegoś nie widzisz i tutaj dwie kobiety, które rozmawiają. Cesarzowa jest to kobieta taka zadbana, z klasą, wiecie, możliwe, że ma własną działalność i tu możliwe jest, że przy niej jest jakiś mężczyzna, który jej albo też doradza lub jest taki powolny, ale konkretny. On jej będzie chciał coś uświadomić, to jest raz, że wpierdzieli się między wódkę a zakąskę. Jest też kobieta, która chce jakiś związek wziąć albo rozdzielić, albo kobietę wziąć tak na swoją stronę. Kobieta kobietę chce wziąć tak na swoją stronę, jak to mam powiedzieć, serca, żeby przyszła na swoją stronę i żeby coś zakończyła. Żeby coś zakończyła. I teraz jest pytanie, tylko co ona ma zakończyć? Związek, relacje, tutaj jest coś, tutaj jest śmierdząca sprawa, to jest raz. Jeżeli jesteście księgowymi, uważajcie, czy tam macie jakieś związane z papierami. Jest jakaś kobieta, która coś, no co, robi na lewo. Nie do końca dała wszystkie papiery lub da wszystkie papiery. Będą jakieś problemy z tym związane. No i jest kobieta, która <laughs> ma czakrę serca zablokowaną. Karta śmierci mówi, zakończyła, że ona rzekomo przejdzie transformację, ale śmierć tutaj mi mówi, że ona dużo może bujać troszeczkę w obłokach, bo w tej karcie ta kobieta z motylem, co jest, to ona się patrzy u góry, tak? I to są myśli i jest 9 monet, czyli ktoś chce coś zrobić dla swojej korzyści, nie zważając na to, jakie będą dalej konsekwencje. I są dwa miecze, gdzie mówią, czegoś nie widzisz, przeanalizuj, nie widzisz rozmowy, nie, jak rozmawiasz, ona mówi między wierszami, coś takiego. Ona chce coś ci pokazać, ale tam jest jakieś niebezpieczeństwo. Ja bym, kochani, uważała, z kim rozmawiacie, kto do was się odezwie, kto co będzie gadał, albo kto jak wam odradza, dlatego że tutaj są nieczyste zagrania. Możliwe, że wy większość wag możecie mieć takie wahania raz tak, raz tak. Sorry, że to mówię, ale taka jest prawda i w waszym życiu jest osoba, która będzie chciała was wziąć na złą stronę, tak? Gdzieś was pokieruje w złym kierunku, dlatego ja bym tu uważała.
Problemy na pewno będą związane do szyi. Do szyi i możliwe, że coś z ramionami. Nie wiem, czy zastrzyki, czy cokolwiek, coś takiego w waszym życiu będzie miało teraz miejsce. Tutaj jest kobieta, która będzie płakać, bo coś zostało zakończone lub zostanie zakończone i będzie żal i pretensja. Tutaj będziesz miała ciężki okres taki do przejścia. Możliwe, że będziecie źle też pewne kwestie widzieć, reagować na nie, tak? Dlatego ja bym tutaj uważała, bo w paziu kielichów to jest oferta, ale to są też i emocje, tak? Przy pięciu kielichach przez te emocje możecie dużo też i stracić, dlatego wagi musicie uważać. Karty pokazują tutaj, że niektóre wagi mają separację lub będą miały separację przez to, że już nie macie sił, macie w domu osobę, która jest taką bestią, tak? A wy cały czas głaskaliście, o, będzie dobrze, chcieliście, no chodziliście jak na szpilkach. Tu karty pokazują separację, zastanowienie się, co dalej będzie z naszym związkiem. Jeżeli mam mówić, możliwe są sprawy urzędowe, to jest raz, ale urzędowe takie, no sądowe serduszka, ale bardziej ja tutaj widzę w tych kartach co innego. Będzie jakaś wojna, Odbieranie, będziecie walczyć o swoje, pamiętajcie, konkurencja, ale walka i tutaj mi się już pokazywała ta walka osoby z zewnątrz, to mi też się pokazuje, dlatego będą dwie kobiety musiały walczyć, odbierać ataki i jedna zrobi blokadę. Powie apt, stop, nie wpuszczam cię dalej do mojego życia, nie wpuszczam cię dalej do mojego świata, żebyś ty mi dalej cokolwiek nie zrujnowała, tak? Ale też możliwe jest, że będą kłótnie mąż, żona, czy tam partner z partnerką. A dlaczego? Bo ktoś w waszym życiu nie do końca wam powiedział całej prawdy. Pamiętajcie tylko jedno, jeżeli korzystacie z jakiegoś tarota i ktoś czy osoby, która wam mówi, że to jest i to jest, to ma też wiele innych znaczeń. Przeanalizujcie i połączcie pewne sytuacje, pewne fakty. Dopiero się od tego no po prostu odnoście. A dlaczego? Bo będzie osoba i w magu, która jest samotna, która będzie ładnie, pięknie gadać i ma rycerza mieczy, czyli będzie pieprzyć głupoty bez sensu, w waszym życiu się nagle pojawi i może wam też spierdzielić życie. Dlatego ja bym tutaj wagi uważała. Jeżeli wy wagi jesteście takie, że wy manipulujecie, to tu karta pokazuje, że kobieta się odetnie od was, tak? Bo przeanalizowała i wie, na czym stoi, tak? Tutaj jest kobieta, która dla kasy naprawdę zrobi wszystko.
No to no, musicie wy sami zobaczyć. Nawet jeżeli jest w związku, czuje się samotna, ona będzie dążyła do tego, żeby coś, mówcie mi, żeby coś osiągnąć, tak? Dlatego nie dajcie się. Słuchajcie, jeszcze umiarkowanie wezmę, koło fortuny. Tutaj w negatywnym tego jest dobrze, koło fortuny, czyli coś będzie jak przez jakieś plotki, przez jakieś nieuczciwe zagrania, będzie separacja. Możliwe, że ktoś komuś coś powie, że twoja żona to tamto lub wasz partner to i to. Dlatego tu musicie być uważni, po prostu uważni, bo tu macie do przerobienia. I słuchajcie, to jest tak, bliźnięta, ryby, skorpion i tutaj jest kobieta, która to robi wszystko inteligentnie i to tak mądrze. Więc wagi, ja wam mogę powiedzieć tylko jedno. Jeżeli wy inteligencją, co niektóre wagi, chcecie dążyć do swojego celu, wam się to nie uda, dlatego że Królowa Mieczy jest to kobieta, która chce poznać prawdę i ona pozna prawdę i ona jest taka, jak się ona po prostu odetnie, to jest takie powiedzenie raz, a konkretnie. Wy, co niektóre mi się pokazujecie takie, że jesteście, bo jesteście nie, w związkach czy tam w jakiejś relacji, macie źle, ale dla świętego spokoju, żeby było tylko cisza, spokój. Mhm. A jedne wagi są takie, które no, macie ósemkę, czyli macie sprawy karmiczne do przejścia. Tak, serca, tak. Tylko ta karma będzie, <laughs> Jezu, żeby nie przez jakąś głupotę jakiejś osoby, dlatego ja bym się tutaj zastanowiła. Patrzcie, paź monet. No to jest możliwe, że nawet osoba przy pracy wam może zawrócić w głowie lub coś powiedzieć, albo powie, chodź, ja ci pomogę i tutaj będą w negatywnym znaczeniu. Dlatego, że też możecie się zakochać w kimś lub ta osoba się w was zakocha i no co? I wtedy związek może polecieć. Dlatego zastanówcie się, przeanalizujcie, czy to ma w ogóle sens, tak? Bo ktoś do was wyjdzie z jakąś propozycją, chodź na szkolenie, chodź gdzieś tam i to będzie takie szkolenie, takie nauczanie, że potem wyjdzie wszystko w praniu, tak? Do 3 miesięcy coś potem wyjdzie takiego no niemiłego, tak? Rozstania, nie rozstania.
To jest dla niektórych i na spodzie talii macie asa kielichów, asa mieczy, dlatego prawdę poznacie, dużo Was to będzie kosztować emocji. Sprawy urzędowe do Was powracają i macie 5 monet, czyli brak kontaktu. Jakiś kontakt będzie, będziecie mieć bardzo chłodną rozmowę z jakąś osobą, która będzie chciała wyjaśnień. To jest na takiej zasadzie, ja tak przynajmniej widzę i będzie as kielichów, gdzie będzie mówił, dużo Cię to będzie kosztowało emocji, bo jakieś wiadomości do Ciebie dotrą. Więc wagi, jeżeli jakieś wiadomości do Was dotrą, przeanalizujcie te wiadomości i wtedy połączcie je w całość. Jeżeli nic do Was nie będzie podchodziło, że to nie jest Wasze czytanie, to poczekajcie, możliwe, że przyjdą do Was jakieś propozycje, nowa praca, nowa jakaś propozycja, gdzie pójdziecie w to i Was to będzie kosztowało dużo też wysiłku. Dlatego tutaj bym zastanawiała się. Macie jeszcze, słuchajcie, dwie osoby, które odchodzą do przyszłości, czyli jest jakiś mężczyzna, który jakiejś kobiecie zawrócił w głowie, on się oddalił. Teraz możliwe, że się pojawi taki król buław, który będzie chciał zwrócić też na siebie uwagę, będzie taki ognisty. Kochani, ja to jestem taka, że jesteśmy w numerologii piątce, dlatego wiecie, nic na stałe nie jest, nic trwałego nie jest, dlatego ja bym tutaj się zastanowiła. Kochani, to jest czytanie ogólne, więc wiecie, nie z każdym będzie pasować. Ja Wam dam jakieś ostrzeżenia. Weźcie tylko to, co do Was będzie pasowało, przeanalizujcie. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam zdrówka, szczęścia, no i żebyście, jak to ta królowa mieczy, jeżeli jest jakaś tajemnica, żebyście ją odkryli, a Wy ją odkryjecie, wagi. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.